Cześć i witam w kolejnym wideo. Zanim zaczniemy, chcę tylko powiedzieć, że opublikowałem nowy kurs dotyczący technik retuszu na każdy problem w Photoshopie. Co to znaczy? Ten kurs pomoże Tobie poprawić retusz, niezależnie od tego, czy zajmujesz się fotografią portretową, ślubną, rodzinną, zdjęciami modowymi, czy może zdjęciami beauty. Mnóstwo technik na najróżniejsze problemy. Ten kurs jest teraz w cenie sześćdziesiąt złotych i link do niego jest w opisie. By mieć ten kurs po tej cenie, trzeba przejść przez właśnie link w opisie. A teraz już zaczynajmy. Jeśli zdecydujesz się retuszować zdjęcie bez użycia na przykład technik takich jak separacja częstotliwości, a wykorzystasz tylko podstawowe techniki, tak jak ja tutaj zdecydowałem się zrobić, usuwając właśnie te warstwy z separacją i z korekcją kolorów i używając na przykład Dutch i Burn, wciąż pozostanie do korekty część związana z kolorem, bo oczywiście teraz już nie mam tych warstw związanych z separacją częstotliwości. I jak to zrobić bez wykorzystania innych technik? Jak skorygować kolory? Tutaj zdecydowanie mamy jakieś inne kolory, tutaj mamy przebarwienia, które też e, pojawiły się właśnie w związku z użyciem Dutch i Burn, z tego co widzę na przykład e, tutaj. Przede wszystkim to, o czym wspominałem, stworzyłem sobie te warstwy wewnątrz wcześniej i chciałbym pokazać, jak można właśnie korygować, wykorzystując te warstwy wewnątrz. Nie zawsze będziemy ich używali, aczkolwiek czasami, kiedy będziemy wykorzystywali na przykład warstwę Dutch, czyli rozjaśniali skórę, skóra zawsze ma takie pomarańczowe tony. Przy Dutch bardzo często one mogą pojawić się bardziej nasycone i warto sobie poprzesuwać i sprawdzić, czy tak rzeczywiście się dzieje. W większości wypadków tak naprawdę nie będzie tak się działo. Ja widzę, że tutaj nie działo się, bo jeśli już nabierzecie odrobinę doświadczenia, no to przy użyciu Dutch i Burn nie będziemy naciskali tak mocno, dzięki czemu te przebarwienia nie będą się pojawiali. Tak samo warto sprawdzić, jeśli chodzi o tą inną warstwę Burn. Jeśli takie przebarwienia się pojawią, czyli jeśli um, zbyt dużo będzie nasycenia po Dutch, warto to skorygować. To samo jeśli chodzi o Burn, może być tam zbyt mało tego nasycenia, ale dalej mamy takie poważne przebarwienia. Ja lubię to rozwiązać poprzez stworzenie pustej warstwy, którą ja nazwę kolor.
I to jest nieco trudniejsze, ale wszystko do zrobienia. Wykorzystam tutaj pędzel, podniosę flow, nawet niech to będzie właściwie sto procent teraz, czyli przepływ do stu procent i wybieram kolor taki, który jest uniwersalny, czyli tutaj mam kolor raczej normalny, taki pomarańczowy, ale tutaj dostaję takich różowych przebarwień, tutaj to samo się dzieje, więc wybieram kolor uniwersalny, a następnie staram się go nałożyć. Ja wciąż mam zaznaczony tryb mieszania normalny, a następnie zmieniam ten tryb mieszania na kolor. I spójrzmy, czy to zadziałało. Jak widzimy, w miarę ok. Tylko musimy tu zdecydowanie, delikatnie z tym pracować, żeby nie popsuć efektu. Jeśli kolor jest nie taki, no to musimy eksperymentować i poszukać koloru, który będzie właśnie odpowiednim kolorem do korekty tego. To już by było zbyt mocne. Tutaj też z tego co widzę zbyt mocno, ale tutaj przy obrzeżach. I ja mocno rzeczywiście nie dociskam mojego pędzla, a delikatnie staram się to skorygować w ten sposób. Następnie tutaj miałem przebarwienia, które rzucały się w oczy od samego początku. Tutaj przy nosie. Jak widzimy, nie ma potrzeby używania żadnych dodatkowych technik, bo kolory czy różne inne niedoskonałości z odrobiną wysiłku mogą zostać pokonane po prostu podstawowymi technikami, czy to jest pusta warstwa, czy to jest aktualna warstwa, czy to techniki Dutch i Burn, ale oczywiście wymaga to nieco więcej treningu. I mimo że jesteśmy wciąż na początku, byliśmy w stanie zapoznać się z tymi profesjonalnymi technikami retuszu. Możemy zobaczyć przed i po. Fantastycznie na pustej warstwie przy trybie mieszania kolor można poradzić sobie z różnymi przebarwieniami na skórze.